Witam wszystkich serdecznie z warsztatu. Dzisiaj pokażę Wam przystawkę do imadła, która służy do odkładania narzędzi, z którymi pracujemy. Tą przystawkę mocuje się do sztycy imadła tutaj, dokręca się. No i mamy miejsce na odłożenie jakichś narzędzi. Takie przystawki aluminiowe, malowane proszkowo, robi mój kolega Bartek. Ja Wam tam podlinkuję kontakt pod filmikiem do niego, jeżeli ktoś by chciał sobie taką przystawkę zakupić. Ja polecam, świetna sprawa. A teraz pokażę Wam, jak to wygląda zamocowane do imadła. Mocowanie jest bardzo proste. Wkładamy. Tutaj otwór jest zrobiony oryginalnie pod imadło Danvise i pod jakieś inne, które mają takiej średnicy sztyce. Jeżeli jest cięż, cięż, cieńsza, taka jak w moim przypadku, to też nie jest problem. No wystarczy po prostu mocniej dokręcić i wszystko się fajnie trzyma. I tak to wygląda. Tutaj odkładamy sobie na przykład nawijarki, finisher, nożyczki, igła. Co tu jeszcze mamy? Co jest potrzebne? Szczypce. No i ustawiamy sobie tak, żeby nam nie przeszkadzało. Jak już tam będzie nam pasowało. I pracujemy. Narzędzia odkładamy do odpowiednich dziurek. I dzięki temu nie mamy tego, powiedzmy, porozkładanego gdzieś na y, swoim miejscu pracy. Wszystko jest w jednym miejscu. Ja polecam wszystkim. Często używam tego w momentach, gdzie jestem gdzieś na wyjeździe, gdzie tego miejsca do kręcenia muszek no, jest mało i staram się jakoś ergonomicznie rozłożyć całe moje stanowisko pracy. Dlatego zawsze zabieram ze sobą taką przystawkę. Normalnie u siebie w warsztacie mam jakiegoś dużego bencha i tam odkładam narzędzia. Natomiast tam, gdzie jest z tym problem, zawsze zabieram sobie taką przystawkę. Polecam wszystkim. No i to by było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę, dajcie subskrypcję, kliknijcie dzwoneczek, jeżeli chcecie być powiadomieni o wszystkich filmikach. No i widzimy się w następnym. Dzięki, na razie, cześć.